Siema, z tej strony T- REX. Dziś pokażę Wam, jak zrobić kilof, łopatę, motykę i tak dalej. Najpierw będzie nam potrzebny stół rzemieślniczy. Najpierw zrobimy kilof. Kilof robi się w następujący sposób. Dwa patyki i trzy y, kamienie lub deski albo jeszcze inne surowce. No i wychodzi nam kilof. Teraz zrobimy siekierę. Siekierę robi się w następujący sposób. Układamy dwa patyki i trzy kamienie albo inne surowce. Teraz zrobimy motykę. Dwa patyki, dwa kamienie albo inne surowce. I została jeszcze łopata. Jeszcze łopata i miecz została. Miecz robi się w ten sposób, a łopatę w ten sposób. Dziękuję za uwagę. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Na razie.